Magdalena Kowalczyk wpatrywała się w swoje odbicie w lustrze toalety na Uniwersytecie Warszawskim. Jej oczy były zaczerwienione, a policzki wciąż wilgotne od łez, które próbowała ukryć przed współstudentami. Dzisiejszy dzień miał być przełomowy, jej pierwsza prezentacja na zajęciach z międzynarodowych stosunków gospodarczych, prowadzonych całkowicie po angielsku. Miesiącami przygotowywała się do tego wystąpienia, ale wszystko poszło nie tak, jak planowała. Za oknem padał deszcz, krople uderzały o parapet w rytmie przypominającym jej szybko bijące serce podczas prezentacji. Listopadowa pogoda w Warszawie odzwierciedlała jej nastrój: szaro, zimno i przygnębiająco. Przepraszam, ale czy to development, czy developing? Słowa Karola, jednego z najpopularniejszych studentów na roku, wciąż dźwięczały jej w uszach. Wyśmiał jej wymowę przed całą grupą, a zaraz potem dołączyli do niego inni. Profesor Schmidt tylko westchnął z rozczarowaniem i poprosił ją, by usiadła, przerywając prezentację w połowie. Magdalena mocniej zacisnęła dłonie na umywalce. Miała 22 lata i właśnie rozpoczynała drugi rok studiów magisterskich. Pochodziła z małego miasteczka pod Lublinem, gdzie nauczyciele angielskiego często sami nie mówili poprawnie. Zawsze była dobra w nauce, ale języki obce stanowiły jej piętę achillesową, a przynajmniej tak jej się wydawało. Magda? Jesteś tu? Cichy głos Julii, jej współlokatorki z akademika, przerwał ciąg myśli. Szukam cię od godziny. Magdalena otworzyła drzwi kabiny. Julia stała tam z wyrazem współczucia na twarzy. Była jedną z niewielu osób, które znały prawdę o Magdalenie. Nie możesz się tak ukrywać. To nic nie zmieni, powiedziała Julia, podając jej chusteczkę. Nie rozumiesz, odpowiedziała Magdalena, wycierając oczy. Oni myślą, że jestem jakąś wiejską idiotką. Profesor Schmidt pewnie żałuje, że przyznał mi stypendium. Julia spojrzała na nią z determinacją. To jest właśnie ten moment, kiedy powinnaś im pokazać, kim naprawdę jesteś. Magdalena potrząsnęła głową. Nie mogę. Nie teraz. A kiedy? Gdy skończysz studia? Gdy będzie za późno, by udowodnić swoją wartość? Magda, przyjechałaś do Warszawy z określonym celem. Nie pozwól, by kilku uprzywilejowanych dzieciaków z dobrymi szkołami językowymi stanęło ci na drodze. Słowa Julii uderzyły w Magdalenę z niespodziewaną siłą. Przypomniała sobie swoją babcię Helenę, która zawsze powtarzała, nasza rodzina nigdy nie ucieka przed trudnościami. Babcia, która przeżyła wojnę i komunizm, nauczyła ją więcej o odwadze niż ktokolwiek inny. Masz rację, powiedziała w końcu Magdalena, prostując ramiona. Ale potrzebuję czasu. Muszę się przygotować. Julia uśmiechnęła się.
To jest ta Magda, którą znam. A teraz chodźmy, bo spóźnimy się na zajęcia z ekonomii politycznej. Wychodząc z łazienki, Magdalena czuła na sobie spojrzenia innych studentów. Niektórzy szeptali między sobą, inni udawali, że jej nie widzą. Karol stał przy automatach z kawą, otoczony swoimi wielbicielami. O, nasza ekspertka od języków, zawołał, gdy ją zobaczył. Powiedz, jak było konkurencyjność po angielsku? Jego znajomi zaśmiali się, a Magdalena poczuła, jak jej policzki płoną ze wstydu. Chciała coś odpowiedzieć, ale słowa uwięzły jej w gardle. Julia ścisnęła jej ramię w geście wsparcia. Tego wieczoru, w małym pokoju akademika, Magdalena siedziała przy biurku, wpatrując się w ekran laptopa. Na monitorze wyświetlały się informacje o międzynarodowym konkursie tłumaczeniowym organizowanym przez ONZ. Julia znalazła ten konkurs i nalegała, by Magdalena wzięła w nim udział. To szaleństwo, powiedziała Magdalena. Potrzebują kogoś, kto zna co najmniej 3 języki obce na poziomie biegłym. Julia uśmiechnęła się tajemniczo. A ty znasz 5. Ale nikt o tym nie wie, odpowiedziała Magdalena, zamykając laptop. Właśnie dlatego powinnaś to zrobić, odparła Julia. Pomyśl, jak zdziwią się ich twarze, gdy odkryją prawdę. Magdalena westchnęła głęboko, czując, jak w jej sercu narasta determinacja. Nie przyznała się nikomu poza Julią, ale oprócz polskiego i łamanego angielskiego, biegle mówiła po niemiecku, rosyjsku, ukraińsku, uczyła się mandaryńskiego. Każdy z tych języków miał swoją historię w jej życiu, historię, którą trzymała w tajemnicy. Dobrze, powiedziała w końcu. Zgłoszę się. Ale jeśli przegram, obiecaj, że nigdy więcej nie będziesz mnie namawiać do takich szaleństw. Julia wyciągnęła mały palec w geście obietnicy. Przysięgam. Ale nie przegrasz, Magda. Jesteś zbyt dobra, by przegrać. Z tą myślą Magdalena otworzyła laptop i zaczęła wypełniać formularz zgłoszeniowy do konkursu, który miał zmienić jej życie na zawsze. 2 dni po incydencie na zajęciach Magdalena siedziała w bibliotece uniwersyteckiej, ukryta między regałami pełnymi książek o międzynarodowych stosunkach. Biblioteka była jej azyłem, miejscem, gdzie mogła być sobą bez oceniających spojrzeń. Wokół niej leżały otwarte książki w różnych językach, podręcznik ekonomii po niemiecku, rosyjska prasa biznesowa, ukraiński esej o polityce wschodnioeuropejskiej. Za oknami biblioteki padał śnieg, pierwszy w tym sezonie. Białe płatki wirowały na wietrze, przykrywając powoli krakowskie przedmieście. Warszawa zimą miała w sobie coś magicznego, co przypominało Magdalenie, dlaczego tak bardzo chciała tu studiować. Niesamowite, usłyszała cichy głos za sobą. Odwróciła się gwałtownie i zobaczyła profesora Nowaka, kierownika Katedry Języków Wschodniosłowiańskich, który przyglądał się jej z zainteresowaniem. Czytasz w tylu językach jednocześnie?
Magdalena poczuła, jak jej serce przyspiesza. Nikt poza Julią nie wiedział o jej umiejętnościach językowych, a teraz została przyłapana. To tylko dla osobistego rozwoju, odpowiedziała szybko, próbując zakryć rozłożone materiały. Profesor Nowak usiadł naprzeciwko niej. Był starszym mężczyzną o łagodnych oczach i siwiejącej brodzie, znanym z życzliwego podejścia do studentów. Nie musisz tego ukrywać, pani Kowalczyk. To powód do dumy. Wskazał na rosyjską gazetę. Twoje notatki na marginesie są bardzo wnikliwe. Jak długo uczysz się tych języków? Magdalena zawahała się. Przez lata ukrywała swoje umiejętności, najpierw w szkole, gdzie nie chciała wyróżniać się wśród rówieśników, a później na uniwersytecie, gdzie bała się, że jej brak pewności w angielskim przyćmi wszystko inne. Całe życie, właściwie, odpowiedziała w końcu. Moja babcia była nauczycielką języków przed emeryturą. To ona nauczyła mnie rosyjskiego, ukraińskiego. Niemiecki poznałam, gdy przez 3 lata mieszkałam z rodzicami w Berlinie. Tata pracował tam na budowie. A mandaryński? Zapytał profesor, wskazując na podręcznik do chińskiego, wystający z jej torby. To nowe wyzwanie, przyznała z lekkim uśmiechem. Studiuję go dopiero od roku. Profesor Nowak patrzył na nią z mieszaniną zdziwienia i podziwu. 5 języków, a ukrywasz to przed światem? Dlaczego? Magdalena spuściła wzrok. Angielski. Nigdy nie miałam okazji uczyć się go w dobrych warunkach. Mam problem z wymową, z akcentem. Ludzie śmieją się, gdy słyszą, jak mówię. Więc wolisz, by myśleli, że jesteś mniej zdolna, niż w rzeczywistości? Te słowa uderzyły w nią mocniej, niż się spodziewała. Rzeczywiście, pozwalała, by jeden słaby punkt definiował całą jej tożsamość akademicką. Zgłosiłam się do konkursu tłumaczeniowego ONZ, wyznała nagle, sama zaskoczona swoją otwartością. Ale nie wiem, czy mam szansę. Profesor Nowak uśmiechnął się szeroko. Znam ten konkurs. Byłem w jury w zeszłym roku. To prestiżowe wyróżnienie. Zamyślił się na chwilę. Słuchaj, prowadzę specjalne seminarium dla zaawansowanych poliglotów. Spotykamy się w małej grupie, dyskutujemy o literaturze i polityce w różnych językach. Chciałbym, żebyś do nas dołączyła. Magdalena poczuła, jak w jej sercu rodzi się iskierka nadziei. Ale co z moim angielskim? Pomogę ci nad nim pracować. Twoje ucho do języków jest ewidentne, potrzebujesz tylko odpowiedniego treningu i pewności siebie. Profesor wstał.
Przemyśl to. Spotykamy się w środę o 18:00 w sali 307. Po jego wyjściu Magdalena wpatrywała się w przestrzeń, czując mieszaninę emocji. Z jednej strony przerażała ją myśl o wyjściu z cienia, z drugiej czuła, że to może być jej szansa. Tego samego wieczoru, podczas kolacji w studenckiej stołówce, Magdalena opowiedziała Julii o spotkaniu z profesorem Nowakiem. To przeznaczenie, wykrzyknęła Julia, przyciągając spojrzenia innych studentów. Musisz iść na to seminarium. A co, jeśli spotkam tam kogoś z naszego roku? Co, jeśli dowiedzą się Karol i jego banda? Julia spojrzała na nią poważnie. A co, jeśli się dowiedzą? Magda, ukrywasz swoją najlepszą cechę. To jak bycie genialnym matematykiem i udawanie, że nie umiesz dodawać. W tym momencie do stołówki weszła grupa studentów, wśród nich Karol i profesor Schmidt. Prowadzili ożywioną dyskusję po angielsku. Gdy mijali stolik Magdaleny, Karol rzucił jej drwiące spojrzenie. Słuchaj, powiedział na tyle głośno, by mogła usłyszeć, moim zdaniem niektórzy nie powinni w ogóle próbować studiować po angielsku. To zbyt difficult dla nich. Zaakcentował ostatnie słowo z przesadną polską wymową, wywołując śmiech kolegów. Magdalena poczuła, jak jej twarz płonie ze wstydu i złości. W tym momencie zdecydowała, że nie pozwoli, by ktoś taki jak Karol definiował jej wartość. Idę na to seminarium, powiedziała do Julii, nie odrywając wzroku od oddalającej się grupy. I zgłoszę się do konkursu ONZ. Najwyższy czas, by ludzie zobaczyli, kim naprawdę jestem. Julia uśmiechnęła się szeroko, uścisnęła jej dłoń. To jest właśnie ta Magda, którą znam i kocham. Odważna i nieustępliwa. Z tą myślą Magdalena zaczęła planować swoją transformację z cichej dziewczyny wyśmiewanej za akcent w pewną siebie poliglotkę, której nikt nie ośmieli się lekceważyć. Sala 307 znajdowała się w starszej części budynku uniwersyteckiego. Korytarz prowadzący do niej był słabo oświetlony, a drewniana podłoga skrzypiała pod stopami. Magdalena stała przed drzwiami, ściskając w dłoniach teczkę z notatkami. Serce biło jej tak mocno, że była pewna, iż słychać je na zewnątrz. Za oknami budynku zapadał już zmierzch, a lampy na dziedzińcu uniwersyteckim rzucały ciepłe światło na śnieżny dywan. Temperatura w Warszawie spadła do -5 stopni, a prognozy zapowiadały jeszcze większy mróz. Dasz radę, szepnęła do siebie Magdalena i zapukała do drzwi. Gdy weszła do środka, zobaczyła niewielką salę seminaryjną z okrągłym stołem pośrodku. Siedziało przy nim 6 osób, łącznie z profesorem Nowakiem. Wszyscy spojrzeli na nią z zaciekawieniem. Ach, pani Kowalczyk. Doskonale, dołącz do nas, powitał ją profesor. Pozwól, że przedstawię ci resztę grupy.
Przy stole siedzieli studenci różnych kierunków i lat: Anna, doktorantka kulturoznawstwa specjalizująca się w Bliskim Wschodzie, Tomasz, student stosunków międzynarodowych znający języki skandynawskie, Olena z Ukrainy, studiująca filologię polską, Mei, chińska studentka programu wymiany oraz zaskakująco dr Brzezińska, młoda wykładowczyni z katedry ekonomii. Witamy w naszym małym poliglotycznym klubie, powiedziała Anna, wskazując Magdalenie wolne miejsce. Profesor Nowak wspominał, że mówisz w 5 językach? Magdalena poczuła, jak rumieńce wypływają na jej twarz. Tak, choć mój angielski pozostawia wiele do życzenia. Nie ma tu idealnych mówców, odpowiedział Tomasz z uśmiechem. Ja na przykład wciąż mieszam szwedzki z norweskim, co czasem prowadzi do zabawnych nieporozumień. Grupa zaśmiała się, a Magdalena poczuła, jak napięcie powoli z niej schodzi. To było inne środowisko niż znała, pełne akceptacji i zrozumienia dla językowych zmagań. Seminarium rozpoczęło się od dyskusji o współczesnej literaturze rosyjskiej. Profesor Nowak rozdał wszystkim krótkie opowiadanie i poprosił o przemyślenia. Gdy przyszła kolej na Magdalenę, zawahała się, ale po chwili zaczęła mówić płynnym rosyjskim, analizując symbolikę utworu. Wspaniała interpretacja, powiedziała Olena po rosyjsku. Zauważyłaś niuanse, których ja przeoczyłam. Dyskusja płynęła swobodnie, przechodząc z rosyjskiego w niemiecki, gdy rozmawiali o wpływach europejskich na literaturę wschodnią. Magdalena czuła się jak ryba w wodzie, przełączając się między językami bez wysiłku. Dopiero gdy profesor Nowak zaproponował, by podsumować wnioski po angielsku, poczuła znajomy skurcz w żołądku. Spróbuj, zachęcił ją profesor, widząc jej wahanie. Tu nikt nie będzie cię oceniał. Magdalena wzięła głęboki oddech i zaczęła mówić. Jej angielski był daleki od ideału, akcent wyraźnie wschodnioeuropejski, a niektóre słowa wypowiadane niepoprawnie, ale wszyscy słuchali z uwagą i szacunkiem. Dziękuję, powiedział profesor, gdy skończyła. To dobry początek. Z czasem twój angielski się poprawi, ale najważniejsze, że masz odwagę mówić. Po seminarium Mei podeszła do Magdaleny. Jestem pod wrażeniem twojej znajomości mandaryńskiego, powiedziała po chińsku. Może mogłybyśmy czasem razem poćwiczyć? Ja pomogę ci z chińskim, a ty mnie z polskim? Magdalena nie mogła uwierzyć własnym uszom. Ktoś był pod wrażeniem jej umiejętności językowych? To było nowe doświadczenie. Z przyjemnością odpowiedziała, również po chińsku, czując, jak rośnie jej pewność siebie. Wracając do akademika przez zaśnieżony kampus, Magdalena czuła ciepło mimo mroźnego wieczoru. Po raz pierwszy od dawna była naprawdę dumna z siebie. W pokoju zastała Julię, która z niecierpliwością czekała na relację. I jak było? Zapytała, podając Magdalenie kubek gorącej herbaty. Niesamowicie, odpowiedziała Magdalena, siadając na łóżku. Czułam się na swoim miejscu. Jakbym w końcu znalazła ludzi, którzy mnie rozumieją.
Julia uścisnęła ją mocno. Widzisz? A to dopiero początek. Ich rozmowę przerwał dźwięk powiadomienia z laptopa. Magdalena otworzyła maila i zamarła. Co się stało? Zapytała Julia, widząc jej reakcję. To od organizatorów konkursu ONZ, odpowiedziała Magdalena drżącym głosem. Przeszłam wstępną selekcję. Następny etap to tłumaczenie na żywo, za 2 tygodnie. Julia podskoczyła z radości. Wiedziałam. Wiedziałam, że cię wybiorą. Magdalena wpatrywała się w ekran, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Ale to oznacza, że będę musiała wystąpić publicznie. Co jeśli znów się ze mnie będą śmiać? Nie będą, powiedziała Julia stanowczo. Bo tym razem pokażesz im wszystkie swoje umiejętności, nie tylko angielski. To twoja szansa, by zamienić ich śmiech w podziw. Tego wieczoru, zamiast jak zwykle uczyć się do późna, Magdalena otworzyła swój dziennik i zapisała: dziś zrobiłam pierwszy krok ku byciu sobą. Nie pozwolę, by mój akcent mnie definiował. Jestem więcej warta niż jedna niedoskonałość. Z tą myślą poszła spać, czując, że coś w jej życiu zaczyna się zmieniać. Zmiana, która miała przynieść więcej wyzwań i niespodzianek, niż mogła sobie wyobrazić. Podoba ci się ta historia? Klikaj lajka, komentuj, który moment cię poruszył i subskrybuj kanał. 2 tygodnie minęły Magdalenie jak jeden dzień. Każdą wolną chwilę poświęcała na przygotowania do konkursu ONZ, ćwicząc tłumaczenia symultaniczne i rozszerzając słownictwo we wszystkich 5 językach. Profesor Nowak udzielał jej dodatkowych konsultacji, a May regularnie spotykała się z nią w kawiarni uniwersyteckiej, by rozmawiać po mandaryńsku. Był mroźny czwartek, gdy Magdalena weszła na główny dziedziniec uniwersytetu. Temperatura spadła do minus 15 stopni, a oddech zamieniał się w białą mgiełkę. Śnieg skrzypiał pod butami, a gałęzie drzew uginały się pod ciężarem szronu. Warszawa wyglądała jak z zimowej pocztówki. W holu głównym zauważyła duży plakat informujący o międzynarodowym konkursie tłumaczeniowym ONZ, którego etap regionalny miał odbyć się właśnie na ich uniwersytecie. Wśród nazwisk finalistów widniało jej własne: Magdalena Kowalczyk, języki polski, angielski, niemiecki, rosyjski, ukraiński, mandaryński, podstawy. Wpatrywała się w swoje nazwisko, gdy usłyszała znajomy, nieprzyjemny głos. Chyba zaszła jakaś pomyłka, powiedział Karol, stając obok niej. Umieścili twoje nazwisko wśród poliglotów. Zaśmiał się, spoglądając na swoich kolegów, którzy jak zawsze mu towarzyszyli. Magdalena poczuła, jak jej serce przyspiesza, ale tym razem nie ze strachu, lecz z determinacji. Nie ma żadnej pomyłki, odpowiedziała spokojnie. Karol uniósł brwi.
Żartujesz? Ledwo potrafisz sklecić zdanie po angielsku. Jak niby miałabyś znać 5 języków? W tym momencie podeszła do nich Julia, która trzymała w rękach stos książek z biblioteki. Och, cześć Karol, powiedziała z udawaną uprzejmością. Słyszałam, że w tym roku znów nie udało ci się zakwalifikować do konkursu. Trzeci rok z rzędu, prawda? Musi być ciężko. Twarz Karola poczerwieniała. To nie ma znaczenia. I tak nikt z Polski nie ma szans w starciu z native speakerami. To ciekawe, bo w zeszłym roku pierwsze miejsce zajął student z Węgier, odpowiedziała Julia. A 2 lata temu wygrała dziewczyna z Litwy. Karol zmarszczył brwi. Nieważne. I tak nie uwierzę, że ona, wskazał na Magdalenę, zna 5 języków. Nie potrzebuję, żebyś mi wierzył, powiedziała Magdalena, zaskakując samą siebie spokojem w głosie. Za 2 dni sama to udowodnię. Karol prychnął i odszedł, ale Magdalena zauważyła cień niepewności w jego oczach. Dopiero teraz poczuła, jak bardzo trzęsą jej się ręce. Byłaś niesamowita, powiedziała Julia, ściskając ją za ramię. Widziałaś jego minę? Zaczynają się bać. Boję się, że zrobię z siebie pośmiewisko, wyznała Magdalena. Co jeśli się zablokuje? Co jeśli mój angielski wszystko zepsuje? Przestań, przerwała jej Julia. Przez 2 tygodnie ćwiczyłaś jak szalona. Profesor Nowak mówi, że robisz ogromne postępy. Zresztą, angielski to tylko jeden z twoich języków. Reszta dnia upłynęła Magdalenie na zajęciach i ostatnich przygotowaniach. Wieczorem, gdy wróciła do akademika, czekała na nią niespodzianka, paczka od babci Heleny. W środku znajdował się ręcznie haftowany szal z tradycyjnymi polskimi motywami i krótki list. Kochana Magdo, mama powiedziała mi o twoim konkursie. Zawsze wiedziałam, że twój dar do języków kiedyś zostanie doceniony. Noś ten szal podczas konkursu, niech przypomina ci, skąd pochodzisz i jak daleko zaszłaś. Pamiętaj, że w naszej rodzinie kobiety zawsze były silne. Trzymam kciuki, babcia. Magdalena przytuliła szal do policzka, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Helena, pomimo swoich 82 lat, wciąż haftowała z precyzją, której mogliby pozazdrościć młodsi. Szal pachniał domem, mieszanką ziół, które babcia suszyła w kuchni, i lawendy, którą wkładała do szaf. Dzień konkursu nadszedł szybciej, niż się spodziewała. Aula główna Uniwersytetu Warszawskiego wypełniona była po brzegi, studenci, wykładowcy, a nawet dziennikarze z lokalnych mediów przyszli zobaczyć zmagania młodych tłumaczy. W pierwszym rzędzie Magdalena zauważyła Julię, która pokazała jej uniesione kciuki. Obok niej siedział profesor Nowak, wyglądający na równie zdenerwowanego jak ona sama. W trzecim rzędzie dostrzegła Karola i jego przyjaciół. Przyszli zapewne, by zobaczyć jej porażkę. Ta myśl napełniła ją dodatkową determinacją.
Konkurs rozpoczął się od krótkiej przemowy dziekana Wydziału Lingw Stosowanej, po czym przedstawiono jury specjalistów z różnych dziedzin tłumaczeń, w tym przedstawiciela ONZ, starszego mężczyznę o nazwisku Martinez. Pierwsze dwa etapy konkursu przebiegły zaskakująco dobrze dla Magdaleny. W tłumaczeniu pisemnym z niemieckiego na polski uzyskała najwyższy wynik, a w sekcji mandaryńskiej, mimo podstawowej znajomości języka, zdołała poprawnie przetłumaczyć prosty tekst biznesowy. Prawdziwe wyzwanie nadeszło w trzecim etapie, tłumaczeniu symultanicznym z angielskiego na wybrany język. Magdalena wybrała rosyjski, wiedząc, że to jej mocna strona. Jednak gdy podeszła do stanowiska i założyła słuchawki, zobaczyła Karola, który demonstracyjnie zasłonił uszy, wywołując stłumione śmiechy wśród kolegów. Przez moment poczuła, jak wraca znajomy paraliż. Serce waliło jej jak młot, dłonie zwilgotniały. Wtedy dotknęła szala babci Heleny, który miała owinięty wokół szyi, i głęboko odetchnęła. Jestem gotowa, powiedziała do technika, który kiwnął głową i włączył nagranie. Z głośników popłynął głos native speakera, mówiącego szybko o globalnych wyzwaniach ekonomicznych. Magdalena zamknęła oczy, wsłuchując się w treść, po czym zaczęła tłumaczyć głośno, wyraźnie i z pewnością siebie, której nigdy wcześniej nie czuła, mówiąc publicznie. Gdy skończyła, w auli zapadła cisza. Spojrzała niepewnie na jury. Pan Martinez uśmiechał się, kiwając głową z uznaniem. W tym momencie zrozumiała, udało się. Wykonała perfekcyjne tłumaczenie. Wychodząc ze stanowiska, mijała miejsce, gdzie siedział Karol. Ich spojrzenia spotkały się na moment. W jego oczach nie było już kpiny, było zaskoczenie i coś, czego nigdy wcześniej u niego nie widziała, szacunek. 2 miesiące po konkursie ONZ życie Magdaleny zmieniło się nie do poznania. Zajęła drugie miejsce w europejskim finale konkursu, ustępując jedynie studentce z Belgii, która znała 8 języków. Jej sukces przyniósł jej nie tylko prestiżowe stypendium, ale także propozycję stażu w biurze tłumaczeń ONZ w Genewie. Był wczesny marcowy poranek, gdy Magdalena siedziała w kawiarni Nowy Świat, popijając gorącą czekoladę i przeglądając dokumenty dotyczące stażu. Za oknem topniały ostatnie płaty śniegu, a przez chmury przebijały się pierwsze promienie wiosennego słońca. Warszawa budziła się z zimowego snu. Mogę się dosiąść? Usłyszała znajomy głos. Podniosła wzrok i zobaczyła Karola, stojącego z filiżanką kawy w dłoni. Wyglądał inaczej niż zwykle, bez otoczenia swoich wielbicieli, jakby mniejszy i mniej pewny siebie. Proszę, odpowiedziała, wskazując wolne krzesło. Przez chwilę siedzieli w niezręcznej ciszy, aż w końcu Karol odezwał się cicho. Chciałem cię przeprosić. Za wszystko, co mówiłem i robiłem. Magdalena spojrzała na niego zaskoczona. Nie spodziewała się przeprosin.
Byłem zazdrosny, kontynuował, nie patrząc jej w oczy. Zawsze uważałem się za najlepszego na roku. Moi rodzice zainwestowali fortunę w moje językowe wykształcenie, prywatne szkoły, obozy językowe, korepetycje. A potem przychodzisz ty, z małej miejscowości, bez tych wszystkich przywilejów, i okazuje się, że jesteś lepsza ode mnie. Kropka. Magdalena nie wiedziała, co odpowiedzieć. Przez tyle miesięcy żywiła urazę do Karola, a teraz siedział przed nią, odsłaniając swoją słabość. Każdy ma swoją historię, powiedziała w końcu. Ja też miałam swoje przywileje, babcię poliglotkę, która nauczyła mnie rosyjskiego, ukraińskiego, gdy byłam dzieckiem. 3 lata w Berlinie, gdzie nauczyłam się niemieckiego. To nie zawsze chodzi o pieniądze czy prestiżowe szkoły. Karol uśmiechnął się słabo. Wiem. Zrozumiałem to dopiero, gdy usłyszałem, jak tłumaczysz. To był talent w czystej postaci. Rozmawiali przez ponad godzinę. Karol opowiedział jej o presji, jaką czuł ze strony rodziców, dyplomatów, którzy oczekiwali, że pójdzie w ich ślady. Magdalena podzieliła się historią swojej babci Heleny, która w czasach komunizmu potajemnie uczyła języków obcych dzieci z ich miasteczka, ryzykując represję. Co zamierzasz teraz? Zapytał Karol, gdy w końcu spojrzał na dokumenty leżące na stole. Przyjęłam staż w Genewie, odpowiedziała. Zaczynam w czerwcu, po sesji. Zasługujesz na to, powiedział szczerze. I przepraszam, że tak długo zajęło mi, by to dostrzec. Gdy wyszli z kawiarni, Magdalena poczuła, jak coś się w niej zamyka, rozdział pełen niepewności i strachu przed osądem i jednocześnie otwiera się nowy, pełen możliwości i wiary w siebie. Wracając do akademika, zadzwoniła do babci Heleny, by podzielić się wiadomością o stażu. Wiedziałam, kochanie, powiedziała babcia swoim spokojnym głosem. Zawsze wiedziałam, że twój dar do języków cię gdzieś zaprowadzi. To dzięki tobie, babciu, odpowiedziała Magdalena, czując wzruszenie. Gdyby nie te wszystkie godziny, które spędziłaś, ucząc mnie rosyjskich bajek. Nieprawda, przerwała jej Helena. Ja dałam ci tylko narzędzia. To ty zdecydowałaś, jak je wykorzystać. To ty znalazłaś odwagę, by pokazać światu, kim naprawdę jesteś. Po rozmowie Magdalena poszła prosto do sali 307, gdzie odbywało się cotygodniowe spotkanie poliglotycznego klubu. Gdy weszła, wszyscy już na nią czekali: profesor Nowak, Anna, Tomasz, Olena, Mei, a nawet doktor Brzezińska. Jest nasza gwiazda, zawołała Anna, wstając, by ją uściskać. Opowiadaj, jak się czuje przyszła tłumaczka ONZ?
Magdalena zaśmiała się, siadając wśród przyjaciół. Wciąż nie mogę w to uwierzyć, przyznała. Czasem budzę się rano i zastanawiam, czy to nie był tylko sen. Zasłużyłaś na to jak nikt inny, powiedział profesor Nowak. Twoja pracowitość i talent to rzadka kombinacja. May, która przez ostatnie tygodnie intensywnie ćwiczyła z Magdaleną mandaryński, uścisnęła jej dłoń. Będziemy za tobą tęsknić, ale wiem, że zrobisz coś wielkiego. Siedzieli tak do późnego wieczora, rozmawiając o przyszłości, planach, marzeniach. Każdy z nich miał własną historię, drogę, która doprowadziła ich do pokochania języków. Profesor Nowak opowiedział o swoich podróżach po Syberii, gdzie nauczył się dialektów, których już prawie nikt nie używa. Olena podzieliła się wspomnieniami z dzieciństwa na granicy ukraińsko-polskiej, gdzie codziennie słyszała mieszankę języków. Gdy w końcu wyszli na zewnątrz, Warszawa była już pogrążona w ciemności, rozświetlonej jedynie latarniami i światłami przejeżdżających samochodów. Wiosenny wiatr niósł zapach pierwszych kwiatów i obietnicy nowego początku. Wiesz, co jest najważniejsze w znaniu wielu języków? Zapytała Magdalena Julię, gdy wracały do akademika. Co takiego? To, że każdy z nich pokazuje inny sposób patrzenia na świat. Jakby każdy język otwierał nowe okno, przez które można zobaczyć rzeczywistość z zupełnie innej perspektywy. Julia uśmiechnęła się, obejmując przyjaciółkę ramieniem. A ty masz teraz 5 takich okien. I żadnego z nich bym nie oddała, odpowiedziała Magdalena, patrząc w rozgwieżdżone niebo nad Warszawą, miastem, które najpierw ją przestraszyło, potem wyzwało, a w końcu przyjęło jako swoją. Jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał.